Dzień dobry.
<laughs>
Czemu nie mówisz dzień dobry?
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs>
No. Kultura musi być.
A jak?
Ale ziomeczek ma wąs.
Ten wąs niejedną.
Nie jedną. Ale fajnie, to jest się z kim, wiesz, tuc.
Nie no, pewnie.
Mhm.
Jak kurwa jakiś bąk się tędy przeciśnie, to mu pogratuluję.
No. Coś kurwa wypadło i pierdolnęło w beczkę, ale nie wiem co. Z tej C2.
Mówisz?
No.
Głośniej?
Fiat 120, szykana od prawej. Jak ci się jechało na tej oponie?
Spoko, to znaczy gnie trochę.
Co?
Gnie trochę. W sensie to nie jest priorytet, nie? Tylko
No nie ma czym.
nie ma czym, no. Będziemy jechać.
No to chyba wszystko, tak? <laughs> No, na tym, nie?
W zakrętach.
Zakrętach. Bardziej to być... Sorry, kurwa.
O, cię odrzuciło.
<laughs> Mi się... Kurwa.
No.
Ludzie nie wiedzą. Do mety.
A jak? Oj, sorry.
Spoko, 206 plus lewy, nic nie szkodzi.
Za szybko. Ło, ho, ho.
220. Co?
Ło.
Mocno schamuj, wygrodzenie od lewej ciasno.
<laughs>
Ale co, nie zahaczyłeś, nie?
Nie.
Okej. Już.
Nie, nie zahaczyliśmy.
No i spoko, a było szybciej.
Było, było, tylko już mnie zaskoczyła sytuacja trochę.
<laughs> Jezu, fajnie tak sobie pojeść, nie?
No, dobra zupka.
No.
Mógł mi nie mówić, że jest krzywe koło. <laughs>
Aha, bo to stary.
Będziemy jechać.
Będziemy jechać? Gil mi z nosa leci, kurwa. 200.
Teraz lepiej było.
Tak, 6 plus lewy. 150, mocno schamuj. Prawy hak ciasno, nie wypuść, sorry.
Spoko.
Zajebało rybką, kurwa. <laughs>
O kurwa, faktycznie.
Tak?
No.
To odsuń dekiel. I klasy dzieliło się na konie, bo dwa konie ciągnęły wóz, albo cztery konie ciągnęły wóz, albo jeden koń ciągnął wóz.
Tak. Albo wóz miał kapcia.
Kurwa, głupi. Pas mam odwrotnie zapięty.
Nie będziemy wypadać.
Skręcony jest. Dobrze, to rób tak, żeby nie wypadać. <laughs>
Dobrze. Stary człowiek i morze, nie? <laughs>
Jaka świnia. <laughs>
No już takie upalanie.
No. Już.
Myślę, że owocne.
No.
Testy przedtarmakowe. Dziękuję bardzo.
<laughs> Ja również.